Witajcie. Witajcie po dość długiej przerwie. Dzisiaj powiem wam, dlaczego nie nagrywałem filmów oraz jak to będzie z y, filmami w najbliższym czasie. Zacznijmy może od powodu, dla którego nie nagrywałem filmów, a więc nie nagrywałem filmów z tego powodu, że byłem w górach i nie miałem po prostu jak nagrać y, filmu. Zdobywałem koronę Gór Polski i mam nadzieję, że uda mi się ją zdobyć do końca y, przyszłego roku. Korona Gór Polski, gdyby ktoś nie wiedział, to jest to y, w sumie wszystkie szczyty, y, z, najwyższe szczyty y, ze wszystkich pasm y, górskich w Polsce. Co do filmów w przyszłości. Przez ten tydzień filmy będą daily. Jednak y, od przyszłego tygodnia filmy będą, y, filmy nie będą się pojawiały z tego powodu, że po prostu nie mam jak ich opublikować, ponieważ na dwa tygodnie jadę do rodziny, a na dwa tygodnie jadę później za granicę, więc y, nie będę miał po prostu czasu i możliwości nagrania filmów. Z tego powodu proszę was o wyrozumiałość. Postaram się oczywiście to jakoś w roku szkolnym wam wynagrodzić za to, że w sierpniu w ogóle nie będzie filmów, bo prawdopodobnie właśnie w sierpniu nie będzie ani jednego filmu. Bardzo mi szkoda tego, ale po prostu nie mam nie mam jak y, nagrać filmu, gdyż będę poza domem, poza sprzętem i bez internetu przez większość czasu. Yy, Postaram wam się to wynagrodzić, jednak w roku szkolnym to już będzie druga klasa liceum, więc będę miał po prostu więcej na głowie, więcej do roboty i po prostu nie wiem, czy uda mi się w ogóle nagrywać więcej niż dwa do trzech filmów dziennie. No i to jest chyba wszystko, co chciałbym wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Wybaczcie też, że ten odcinek jest taki krótki i mocno nietypowy, ale już chciałem wam w jak najszybszym y, czasie po prostu powiedzieć, dlaczego nie nagrywałem filmów, jak będzie to wyglądało w przyszłości. Czyli y, podsumowując dzisiejszy odcinek, y, właściwie odcineczek, to y, nie nagrywałem, ponieważ byłem w górach. Postaram się nagrywać w przyszłości i nie będę nagrywał w ogóle w sierpniu, bo po prostu nie mam jak, a przez ten tydzień filmy będą się pojawiały daily.
Wybaczcie też, że ten film, yy, w tym filmie bardzo mało się skupiałem na, na grze, ale po prostu chciałem wam to przekazać, a gra miała być jakimś y, urozmaiceniem. Początkowo w tym miejscu miał się pojawić vlog, ale po prostu nie mam y, jak nagrać y, vloga, ponieważ y, niestety straciłem kamerę. Po prostu wyczerpały mi się baterie, a chcę je, je od jutra zacząć już normalne filmy do piątku tylko niestety. Z tego powodu, że nie mam y, czasu dłużej nagrywać, y, bo jadę, jadę do babci, do rodziny, do cioci. Dla mnie zawsze YouTube był czymś dodatkowym, ale jednocześnie zależy mi na tym, żebyście byli szczęśliwi, żebyście dostawali odcinki, więc staram się umieszczać odcinki w miarę codziennie, jak najczęściej, ale po prostu nie zawsze jestem w stanie się wyrobić z odcinkami, bo niekiedy jest bardzo trudno wyrobić się na czas z filmem. Bardzo przepraszam za to, że nie nagrywałem i za to, że będzie kolejna długa przerwa, ale po prostu według mnie wakacje są od odpoczywania. Więc to chyba tyle z mojej strony. Od jutra ruszamy z normalnymi filmami do piątku. Więc jeśli będzie się wam podobało, to yy, zostawiajcie łapki w górę, bo to naprawdę nieźle motywuje. A ja postaram się dla was kręcić filmy możliwie najczęściej. Więc yy, dzięki wam bardzo serdecznie i dzięki za to, że czekaliście, za to, że nie przestaliście mnie oglądać, subskrybować, bo po prostu czas wakacji to jest trudny czas, zwłaszcza jak jest tak strasznie gorąco. Trudno się wtedy skupić, zwłaszcza jak wasz komputer jest rozgrzany prawie do czerwoności. Jajka można by na nim robić. Ale po prostu jestem mocno zapracowany teraz i w sumie tyle. Dzięki, jeżeli obejrzeliście ten film, to yy, bardzo wam dziękuję. Yy, proszę, żebyście koniecznie zostawili łapkę w górę, komentarz, żeby ten film po prostu dotarł do wszystkich moich widzów, żeby wszystkim się wyświetlił, bo mi naprawdę zależy, żeby ten film obejrzało jak najwięcej osób.
To tyle w sumie. Do zobaczenia już jutro w normalnym odcinku z Minecrafta. Cześć!